Cześć, nazywam się Marcin Kowalik i na ubezpieczeniapoludzku.pl łączę tych, którzy szukają ubezpieczeń, z tymi agentami profesjonalnymi, którzy są godni polecenia i mogą pomóc w takich ubezpieczeniach. Temat na dziś to ubezpieczenie od utraty dochodu B2B. Ubezpieczenie od utraty dochodu jest coraz częściej wybieraną formą zabezpieczenia przyszłości finansowej Polaków. Wraz z rosnącą liczbą rodaków odchodzących od umów o pracę, a decydujących się na umowę B2B, rośnie też liczba osób zainteresowanych ubezpieczeniem od utraty dochodu B2B właśnie. Jak działa ubezpieczenie od utraty dochodu B2B? Ubezpieczenie od utraty dochodu B2B działa w następujący sposób, w bardzo dużym uproszczeniu. Zanim przedsiębiorca wykupi ubezpieczenie, podaje średni uzyskiwany dochód. Przedsiębiorca podpisuje umowę ubezpieczenia od utraty dochodu B2B i wpłaca składkę. W przypadku choroby przedsiębiorcy lub zdarzeń opisanych w umowie może się spodziewać równowartości miesięcznego dochodu. To olbrzymie uproszczenie oczywiście. Co przedsiębiorca zyskuje przy ubezpieczeniu od utraty dochodu B2B? Ubezpieczenie od utraty dochodu B2B zapewnia środki na utrzymanie płynności finansowej na przykład. Wypłata z ubezpieczenia od utraty dochodu B2B może być też użyta do opłacenia diagnozy lekarskiej lub zabiegu. Przy prowadzeniu działalności gospodarczej trzeba też czasami kogoś zatrudnić, do tego też może być wykorzystane ubezpieczenie od utraty dochodu B2B. Dla kogo jest ubezpieczenie od utraty dochodu B2B? Najlepiej się sprawdza dla kogo. Ubezpieczenie od utraty dochodu B2B jest najczęściej wybierane przez osoby pracujące jako programista, informatyk, administrator IT, adwokat, architekt, doradca podatkowy, fizjoterapeuta, inżynier budownictwa, lekarz, lekarz dentysta, lekarz weterynarii, pośrednik nieruchomości, psycholog, radca prawny czy ratownik medyczny. Jeżeli Ty potrzebujesz pomocy, jeżeli szukasz ubezpieczenia od utraty dochodu B2B, to wejdź już teraz na ubezpieczeniapoludzku.pl/B2B i tam znajdziesz kontakt, formularz kontaktowy do agenta, który Ci we wszystkim pomoże, w tym wszystkim, o czym mówiłem. Miłego dnia, cześć.